Siemka, z tej strony Skubany, a przed wami Stranded Deep. No i dobra, jak widzimy, już wstał, yy, wstaje dzień. Yy, jesteśmy na tej nowej wyspie, yy, którą odkryliśmy. Troszkę było ciężko przetrwać noc, ponieważ nie wziąłem sobie yy, rzeczy do, do wybudowania szałasu i żeby można było tą noc przespać. Też będzie trochę problem z wodą, ponieważ nie mam tutaj możliwości kolekcjonowania, zbierania tej wody, ale chciałbym pokonać tego kraba, o którym właśnie mówiłem dzień wcześniej. Tylko ja mam jedną włócznię i boję się, że na niego to może nie, wystar- nie wystarczyć. Miejmy nadzieję, że nie, spotka- nie spotkamy tutaj węży. Wiem, że na niektórych wyspach mogą występować. Ja tak ostrożnie chodzę. Nawet nie wiem, jak rozpoznać. Jeszcze w nocy yy, mogliście zobaczyć atak yy, jakiejś dzikiej świnki yy, na mnie. Yy, co też się trochę wystraszyłem, że nie dam rady ją pokonać. Dobra, weźmiemy sobie to. Jakoś bezpiecznie czuję się na plaży niż tam podczas tej, pomiędzy tymi, między tą trawą. W sumie jakby się udało znaleźć tutaj płótno, moglibyśmy sobie zrobić ten pojemnik na, na wodę, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby na każdej wyspie mieć taki, taki pojemnik. Lepiej by było mieć chyba bukłak z wodą. Mam nadzieję, że w późniejszym etapie będziemy mogli w jakiś inny sposób pozyskiwać tą wodę, nie tylko za pomocą tego, no, tego kolektora, nazwijmy to, do zbierania wody. Tutaj są jakieś blachy, tam jest ten krab. W sumie pierwszy raz widzę go, więc nie wiem, czy mi się go uda pokonać. Aha, właśnie miałem sobie zrobić włócznię i zapomniałem, tylko że nie mam miejsca. Wyrzućmy parę rzeczy. O, w ogóle miałem y, pochodnie, a nawet nie wiedziałem o tym. E, dobra, no to spróbujmy się z nim zmierzyć. Zobaczymy, czy uda się go pokonać. O, tylko specjalnie sobie z tego nic nie zrobił. O, o, yy, złamała się. A tam jest jeszcze świnka. Kurczę.
Hmm. Nie wiem, co najpierw starać się pokonać. Myślę, że z tym krabem może być jednak problem. Zważywszy na tym, że na to, że złamała się o niego włócznia. Bardzo dużo tu jest tych, e, tych, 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 tych liści, które nie wiem, jak go zaczepić. O, ale on ucieka. Hmm. To może z tą świnką pójdzie nam lepiej, że ona też gdzieś tam idzie. Chyba że on idzie po większą ilość, um, nazwijmy, kolegów. Hmm, miejmy nadzieję, że nie. No tu już jest drugi. Tu jest ta świnka. O, teraz dopiero nas atakuje. Ja nie wiem, jak ja go mam pokonać, jak łamią się te o ugryz, czy bardziej uszczypnął. O, udało się go pokonać. No tu drugiego w pobliżu nie ma. Oskurujmy go. Myślałem, że się go nie będzie dało mm, zabić, ponieważ ma właśnie tą skorupę, która jest godzina ósma. Jak tutaj wygląda sytuacja? No dobrze było jakąś wodę sobie zorganizować. Tu jest jakiś kontener. Można to otworzyć. Mhm. On jest tak bardziej pusty, dobra. Mm. Dobra, zastanawiam się, czy siedzieć tutaj dłużej, czy wrócić ewentualnie na swoją wyspę, ale z tego co widzę, to się zbiera na sztorm. Będę musiał grę ściszyć. Dobra, trochę ściszyłem grę, żeby nie było słychać tak bardzo tego sztormu. Więc jak jest sztorm, będę się trochę bał płynąć z powrotem na swoją wyspę, więc robimy sobie tutaj ognisko. Jeszcze potrzebujemy tego rozpalenia. Ja już nie mam patyków, muszę tutaj ściąć, odłączyć tą pień od tego reszty drzewa.
Cały czas się rozglądam, czy mnie coś tutaj nie zaatakuje. Dobra, a więc spróbujmy rozpalić sobie ogień. Chociaż nie wiem, czy on mnie nie zgasi. No ale nic, w razie by było słychać myszkę, to po prostu ją wyciszę. No i dobra, udało się rozpalić ogień. Tylko na tym ogniu możemy jedną rzecz sobie gotować. Może udałoby się mm, polepszyć to ognisko, ulepszyć. Ja będę potrzebował kamienie. Mm. Trzeba trzy kamienie i trzy patyki i linę. Czy mogę zrobić linę? Nie mogę. Dobra, no to nic, pójdę poszukać kamienie. Może mi się za ten czas to ugotuje. Mam nadzieję, że tą tratwę mi nie porwie. Ten sztorm, to przesunę, żeby tego nie było. Mhm. Dobra, to idę poszukać tych kamieni. Mm, cały czas się... O, tu jest ta świnka, którą w nocy pokonaliśmy. Czy to nie jest to? Ona żyje, nie żyje? No nie żyje. <laughs> Ale tak wyglądało, jakby jeszcze żyła. Bardzo dużo z niej jest w ogóle mięsa. Tam jest kolejny krab. Tam gdzieś wewnątrz jeszcze chodzi jedna taka świnka. Też mnie zastanawia, co to są za, za drzewa. Zetniemy, zobaczymy, co z nich jest. Jeśli jeszcze mi pisaliście o komentarzach na temat... O, tylko tyle, patyk. Na temat spolszczenia. W sumie nie zainteresowałem się tym, w sensie no nie, nie szukałem tego. Nie wiem, patyki są. Może warto by było mieć takie spolszczenie.
Tutaj też coś jest jakiś... Mhm. Postaram się to rozbić. No, prawdopodobnie z tego będziemy mieć właśnie patyki. Tylko żeby spróbować. Hmm. Tam koło tego kraba jest dużo, mm, dużo tych kamieni, więc niestety trzeba będzie z nim zawalczyć. Co to jest? A są małe kraby, a ten kurczę się wystraszyłem. Um, ten już nas atakuje. To jest życie, no. No. Oj. Na szczęście on bardzo mocno nas nie atakuje, więc mogliśmy go w miarę sprawnie pokonać. Nie wiem, czy te świnki nie są gorsze, bo są przede wszystkim szybsze. E, dobra, muszę te kamienie sobie pozbierać. Mam nadzieję, że to nic mnie na razie nie zaatakuje. No zbieraj kamień. To na razie wyrzucę. Przyjść pozbierać. Ojej, <clears throat> dobra. Mam nadzieję, że już to będę mógł sobie zbudować. Tak? Czy... Nie, jeszcze jeden kamień. E, sztorm przeszedł. Hmm, mam nadzieję, że teraz ja nie jestem za głośno. <laughs> E, nie wiem, czy się podgłaśniać, czy nie. <clears throat> Ewentualnie to zrobię już, jak będę robił film. Tam jest świnka. Jeszcze bym sobie te... A to to jest Pipi Plant. Jeszcze bym sobie pozbierał właśnie te liście na produkcję liny. Hmm, warto by to było ponownie przypłynąć, chociażby, żeby zebrać te, te liście. O, wąż, nie wiem gdzie. Trochę spanikowałem. <laughs> Dobra, musimy go znaleźć i dowiedzieć się, jak go pokonać. O, tutaj jest. Jak ja go mogę pokonać? Ale się wystraszyłem. <laughs> No, widzimy, przemieszcza się.
Właśnie jak w momencie, gdy zapomniałem o zagrożeniu, to bardzo szybko <laughs> gra pokazała, że jednak trzeba tutaj uważać. Czyli tu są jakieś kraby, węże i te dzikie świnki. Hmm, troszkę mam trzy kamienie mam. Troszkę dużo tych zagrożeń. Jak na jedną wyspę. Ok, mogę zrobić teraz. Nie mam, aha, nie mam jeszcze <clears throat> tylko hmm, brakowało właśnie tylko sznurka. Ok, tu już się ugotowało. Stawmy, żeby nowe mięso się gotowało. Niestety można tylko taką małą ilość gotować. Zobaczymy, jak z wodą. No, z wodą już jest troszkę problem. Nie wiem, czy nie jest za jasno ta gra. No ale dobra. To jest chyba ta wyspa, z której przypłynąłem. Taką nadzieję, że się nie zgubię, nie zgubię gdzieś po drodze. Nie wiem, czy nie zmniejszyć jasności gry, ponieważ jest też jasno. No ale wtedy bym musiał rozjaśniać na noc. Powiem, że trochę mnie te mm, zwierzaki wystraszyły i nie mam ochoty szukania, co tutaj więcej jest. A może następnym razem, gdy tutaj przypłynę, może się akurat uda coś, coś więcej tutaj znaleźć. Jeszcze się to nie ugotowało. Może no, warto by było zabrać... No nie, wezmę sobie jeden, chociaż tą włócznię. Warto może było zabrać właśnie skórę i to mięso.
Ponieważ na tej wyspie, którą, w której zaczynałem, to nie ma takiego um, ani mięsa, ani tej skóry.
Oh, gross.
Um, jeszcze tutaj podejdziemy do tego kraba. Nie wiem, czy one też się każdego dnia tutaj będą pojawiać, czy to tylko jakoś jednorazowo one są, nie wiem jak to wygląda. Jeszcze też nie doszedłem do tego, jak leczyć ewentualne ugryzienia węża, więc też dlatego trochę się tego boję. A tutaj jest skóra, dobra. Tam nie wiedzieć dlaczego trzy kraby chodzą razem. W jednym miejscu są. Jakieś deski. Będę tak na razie obrzeżami wyspy chodził. Też chyba warto by było już się już wracać na własną wyspę, ponieważ e, za chwilę będzie ciemno, a nie wiem, czy nie zgubię się e, płynąc. E, właśnie jak będzie ciemno. Więc zabiorę co się da i po prostu będę mm, szedł na tą, wracał na swoją wyspę. Tu trzeba będzie pamiętać, że są właśnie takie stworzenia. Może następnym razem inną wyspę się odwiedzi. Szkoda, że nie ma tu jakiejś mapy albo możliwości narysowania właśnie mapy. Zresztą długo się to gotuje. Niestety chyba trzeba będzie to zabrać, zgasić ten ogień i, i wracać na, na tą pierwszą wyspę. Hmm, ponieważ tam mam e, możliwość e, zbierania tej wody, jednak wiadomo, woda jest bardzo potrzebna. E, słabo się przygotowałem do mm, tej, nazwijmy, podróży. Tutaj utknęliśmy na skałach. Okej. Może teraz się uda. Rozwiniemy żagiel. O, super. Działa. Hmm.
No a więc udało nam się odwiedzić jakąś inną wyspę. W sumie no, w momencie kiedy tam płynęliśmy, e, nie spodziewałem się, że aż tak niebezpieczna będzie ta podróż. E, no ale na szczęście udało nam się to przeżyć. Więc trzeba będzie zapamiętać, że właśnie na tej wyspie są takie zagrożenia. Że tego nie można sobie gdzieś rozpisać jakoś. Chociażby po kierunkach świata, żeby sobie zaznaczyć. Chyba że po prostu jeszcze o czymś nie wiem, że jakoś to istnieje taka... O, myślałem, że się, że się wywróci ta tratwa. Tu jeszcze jakieś rekiny są. Mhm. Mam nadzieję, że... O, właśnie już jest problem z wodą. Mam nadzieję, że wracam na tą pierwszą wyspę, a nie, że gdzieś zabłądzę. To się o tym dowiemy. Tak, jak widzimy, już jest widać schronienie, więc wróciliśmy na tą pierwszą bezpieczną wyspę. Teraz musimy zwinąć żagiel i wciągnąć tratwę na plażę, żeby gdzieś nie odpłynęła. Okej, teraz musimy napić się wody, ponieważ są braki duże. Nie wiem, czemu ten prawy przycisk myszy mi nie działa. No ale cóż, dobra. Teraz postarajmy się to mięso sobie jakoś tutaj ustawić, żeby można było je piec. Czy mam jakieś duże? Nie mam. Skóra się wyrzuci. O, tutaj jest ugotowane, to można wziąć. Bardziej wędzone niż gotowane. No i myślę, że będzie można już skończyć ten dzień. Zobaczymy, co przyniesie kolejny. Będę musiał troszkę życia sobie odnowić, ponieważ no, było tam dość ciężko. Jeszcze tutaj bym te palmy może... Nie tutaj.
Czyli żeby się zbierała woda. No i dobra, myślę, że myślę, że można już położyć się.